O kurde.
Co?
Niemowlaki! Niemowlaki tylko nie krzyczą.
Wiemy, to nie mam, gdzieś płyną na takim syfie, tak? Wszystko ja będę zbierać mokre.
No.
Fajnie?
Trzymaj się, taty. Mama się trzyma rurkami, a tata się nogą zaparł. O, zobacz, jak nas wniesie na górę teraz. O! Fajnie?
I w ogóle?
No. O, ale nas ochlapało! Miało być tak fajnie. A to tylko pochlapało nas. I jeszcze tylko raz.
Fajnie?
Czy nie fajnie? Ale chlapie!
Zobacz teraz, co będzie jak wysoko, stąd będziemy zwiedzać.
Nie, nie pokażę już tego wysoko.
Ale będzie fajowo. Zobacz, jak wysoko.
O kurczę! To nie miało tak wyglądać! Nie, nie miało być tak mokro. <laughs> Mama miała wszystko przyjąć na siebie.